Jestem przy Volvo V siedemdziesiąt. Będziemy dzisiaj wymieniać czujnik położenia wału. Powiem, jakie były objawy do tego, żeby go wymienić. Czujnik zamówiłem z Denso, japoński, o tym symbolu dwieście dziesięć, tutaj w torebce zapakowane opakowanie do niego. Chyba do niego, tak mi się wydaje. Dałem sto dwadzieścia złotych i będziemy startować z robotą. Czujnik położenia wału jest dokładnie tutaj. No nie zobaczę, jest za ciemno. Odkręcamy dziesiątką od góry. Taki klucz jest dobry, on jest trochę za wysoki tutaj. Może być niższy, żeby lepszy dostęp był, jak ktoś ma. Można też zwykłym kluczem odkręcić. To jest grzechotka taka mała. No i, i po odkręceniu pokażę, jak wygląda. No i jak go odkręciłem, to spróbujemy go teraz wyciągnąć. Wychodzi do góry, troszkę do tyłu i do góry. No i go mamy na wierzchu. Do tego jest wtyczka. O, taka. No ją odepniemy, wymienimy na nowy. Stary ma takie oznaczenia, a ten nowy, tak jak wspomniałem, już patrzyłem na wielkość, są takie same. Wszystko jest to samo, zakładamy. Jakie objawy były do tego, żeby go wymienić? Auto po pierwsze nie chciało zapalić. Czasami paliło za pierwszym razem, czasami za piątym, czasami za trzydziestym. A dzisiaj już stwierdziłem, że mam tego dość i nawet za trzydziestym pierwszym nie odpalił. To po prostu było losowo. Zdarzyło się też trzy razy w ostatnich tysiąc zrobionych yy, tysiąc kilometrów, że trzy razy zgasł podczas jazdy. Raz z prędkością około czterdziestu, innym razem pięciu na godzinę. Yy, No i to tyle. A jeżeli chodzi o jazdę, no to jak odpalił, no to ja auto zachowywało się całkiem normalnie, czyli miało moc, przyspieszenie i tak dalej. Tutaj nie było się do czego przyczepić. Tylko problem z odpalaniem to największa bolączka. No co, idziemy do samochodu i sprawdzimy, czy to zadziała. Zostawiłem z tyłu drzwi otwarte.
piętnaście stopni. Dzisiaj strasznie zimna noc była. Jeszcze raz cofnę. No to co? Startujemy. Nie do wiary. Jeszcze przerwę to i odepnę czujnik położenia wałka rozrządu i później spróbuję. Odpiąłem czujnik wałka położenia rozrządu i sprawdzę. Brak reakcji. No i co wy na to teraz? Jednak coś jest innego na rzeczy. Podpiąć pod komputer, każdy powie chyba, prawda? Chyba że ktoś ma inne propozycje. Dajcie znać.